Witam wszystkich w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące siedemnaście. Dzisiaj pierwsza akcja chyba na polskim YouTubie na taką skalę, bo e, szczerze mówiąc tak z chłopakami gadaliśmy, to jeszcze takiej akcji nie widzieliśmy. E, i mianowicie dzisiaj jedzie ze mną Sobon.
Dzień dobry.
E, jak widzicie, cała laweta wełny, tutaj coś pas się wsunął pomiędzy, ale to nieważne. E, następny tutaj jest e, Mati, tak trochę jego nazwy nie widać, bo,
Drugi trzymie.
Siemka.
bo stoi w tym, także też ma pełno. No i tutaj Kaczor, ostatni.
Dzień dobry.
I też ma pełną lawetę, także mamy tutaj naraz wywozimy pięćdziesiąt e, palet z wełną, a nam jeszcze zostało około siedemdziesięciu dwóch palet na, na czym? E, w hali. Po prostu mogą być lagi później, w razie będziemy tam wjeżdżać, bo dlatego wywozimy, bo już więcej nie dało rady, tak jest powybierane, bo hala miała być pełna, ale serwer dedykowany, dedykowany podkreślam, nie wyrabiał. E, Łowiecek na chwilę obecną mamy, one się cały czas rozmnażają, bo nie mieliśmy ich aż tyle. Czemu ja ich nie widzę? Ilości siedemset pięćdziesiąt, a ich było chyba niecałe sześćset. I się cały czas nam rozmnażają, więc dobra. Patrzcie, pytaliście się kiedyś, jak światłami się mruga. Control F. Sam, sam dół.
<laughs>
Dobra, więc... A, ja kogutów nie mam, ale lecimy już powoli sobie, e, w stronę, żeby...
Pędy pierwsze, potem my.
Dokładnie, żeby sprzedać. Tylko chłopaki, mówcie, żebyśmy tam was za bardzo nie zostawili, chociaż wy też tak lecicie jak my szybko.
Jak ma.
czterdzieści trzy to chyba podobne prędkości.
No. Mikuś miał z nami jeszcze być, ale Mikuś, y, poszedł sobie, y, bo prezes Bernat do niego przyjechał i poszedł na chwilę tam z nim pogadać, więc może w trakcie odcinka wbije. Na serwerze jest, ale zobaczymy, czy, y, będzie po prostu z nami później. Y,
Często jeden fend jedzie z dwoma przyczepami, nie?
no, Fend jedzie z dwoma oczywiście, także konwój przyzwoity. Y, trochę tonażu ciągniemy, nawet nie wiem, Mati mówi, że około dwóch ton waży taka jedna paleta.
No nie no, dwa tysiące litrów jest.
Aha, dwa tysiące litrów.
A to i chuj wiele litr na kilo.
Na kilo wełny, cholera wie jak to przeliczyć.
No.
Mm, nie mam pojęcia po prostu. Ale no jak widzicie, zestaw jedzie konkretny, bo no po prostu no nie widziałem czegoś takiego, żeby tyle wełny ktokolwiek targał. Dobra, ruch jest niby włączony, ale ruchu tu nie ma, więc można jechać do pełnej. Przyczepa mi naszła, chociaż naszła, dobra. Yy, sprzedaje się to mianowicie jeszcze kawałek prosto, bo tu mamy łąkę. Trochę paletów jeszcze stoi. Tu mamy sklep, jeszcze nie jest prowadzony, stoi siewnik Horsza, na lewo pola, na prawo pola. Ostatnio chłopaki kosili do godziny chyba trzeciej w nocy, ja z imprezy wracałem, to dopiero dostałem wiadomość, że skończyli młócić pole soi, także wielki szacun dla nich, że tyle czasu. O kurde, chłopaki, to jest tu już prawo, ale dobra.
A dziękujemy.
Było, było grubo, kaczy.
Chciałem... No.
Także my sobie tu...
O kurde.
Jezu, o Jezu, nie, nie opanowałem tej mocy. Mam nadzieję, że jak się wiedzie, to one zaczną znikać.
A.
Ej, nie naszło mi kierda.
Powinny.
Poczekaj, te gajsy.
O, ale lag był, lol.
Powoli.
Czekaj, awaryjne!
No idzie?
Łagut!
No nie wierzę.
O kur...
Ale to aż tak laguje? Dobra.
No, trochę.
Którego tam Mati nad, nadrzucić tym widłami?
Teczka.
Dobra, jest. Ej, patrzcie, dobra, znika.
Z widłami to mogę mu przez plecy.
Ej, znikają. Pojedynczo zabierają z tych.
O kur... Trochę poczekamy.
O Boże.
<laughs>
Dobra, zabierają, to ja już pasy odpinam. Niech to sobie zdejmują. Myślałem, że to całe będzie znikało, a nie oni pojedynczo odbierają, ty.
Ręcznie wyciągałem, żeby tam nie poniszczyć tego byle
Ta.
No.
Dobra, za to chcę piętnaście swetrów.
Chłopie, przecież to ile pościeli by było, a swetrów to już w ogóle.
Serio, to tak długo będzie? Wy, ej, wy to, wy to później to może
Mati, włącz mu oświetlenie ostrzega.
Nie.
wjeżdżajcie we dwóch na ten, na ten skup, bo ja nie sądziłem, że to aż tyle czasu będą zdejmować.
Hmm. Pojedynczo się wiedzie.
Ja patrz, ty, jakoś mi się wydaje, że to jeszcze wolniej leci.
Nie będziemy ich obciążać, Kaziu.
<laughs> Nie no, najwyżej przyjadę tam do przodu, na sklep i popatrzę, jak wy się jeszcze rozładujecie i pojedziemy sobie razem z powrotem się władować.
Ty, może idziesz i łady przecież tam rozładunek co to jest, stoi
Będzie ciężko.
Hmm.
tylko.
Mogę jechać, ale to... No długo.
Pojedynczo.
A ten, a sprawdzę, Kaziu, ile na jednej przyczepy dostaniemy?
Yy, poczekaj, widzę, że kasa zapierdziela strasznie do góry, więc nie jestem w stanie ci powiedzieć nawet ile.
A to nie, to może następną przyczepę, no właśnie.
To zapisz gdzieś.
Następną przyczepę, ale nie jestem pewien, czy to przejdzie, bo koszty utrzymania maszyn ile zabierają.
No tak, racja.
Ale na jedynce teraz masz.
Ale ty jeszcze rośnie. Dobra, mamy dziewięćset siedemdziesiąt dwa tysiące. Dobra, wjeżdżamy.
A to weź za jedną kostkę ile będzie, to będzie
Bo...
No poczekaj, nie idzie Mati tak, bo to nie idzie równo kasa, nie idzie tak pyk.
lepiej policzyć.
Tylko ten, tylko to idzie cały czas pyk, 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 pyk. dziewięćset siedemdziesiąt dwa tysiące mieliśmy. Muszę pamiętać, albo zapiszę, bo ja mam sklerozę. dziewięć, siedem, dwa.
Ja to dobra.
A już mamy milion. A co tu dopiero ubyło?
No. Na jednej przyczepie pewnie będzie ze sto pięćdziesiąt tysięcy.
Więc... No, powinno być.
Nie wiem co. To aż tyle? A po, a po ile teraz jest wełna? Bo nawet nie sprawdza się, po ile wełna jest.
No właśnie.
Tak sprzedajemy tak z dupy trochę.
Wełna, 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 wełna. Sumy.
pięć sześćset i rośnie.
pięć sześćset i w górę.
To nieźle.
Poczekaj, bo ja już myślałem, że tu będę musiał pisać, a tu... No już mamy sześćdziesiąt tysięcy zysku, na pewno. Na tym, a to dopiero gdzieś tak... Fuck, jeszcze nie, nie podpinałem tych pasów. To do dupy wygląda, jak pasy są pozapinane. Jeszcze jakiś pas mi został na przodzie.
Mm.
Trochę przesadziłem.
Co?
<laughs> Mówię, że trochę przesadziłem z tymi stu pięćdziesięcioma tysiącami chyba.
Nie, ze stówka będzie praktycznie. Ci powiem, że może być ponad sto tysięcy. No jest na pewno już, zbliżamy się jeszcze dziesięć koła i mamy sto tysięcy. Dobra.
sto tysięcy, a nie milion?
Nie, sto tysięcy w sensie mamy zysku już na tej przyczepie.
A.
Także mamy około półtora miliona kasy w wełnie. No i mianowicie doszło do miliona osiemdziesięciu jeden, czyli daje nam to sto jedenaście tysięcy, o ile się nie mylę.
To...
Nie, sto dziewięć, bo było dwa. Dobrze mówię? Nie wiem, dobra, nieważne. Ale także ponad sto dziesięć tysięcy, coś około stu dziesięciu tysięcy wpadło nam kasy. Ziębło mi się nieładnie. Nawet nie sprawdziłem, czy aparat nagrywa. Dobra.
A, po kolei przyczep rozładowywuję.
Jak po kolei? Pojedynczo.
Nie, że dwie naraz.
Mhm.
Dwie na raz?
Nie da rady dwóch naraz.
Nie da.
Nie, ja pojedynczo, to nic nie dało, <laughs> się jebaliśmy.
Hmm, hmm.
Samo się na trzeciego jeszcze wpycha.
<laughs> Nie no.
Taki zadymiarz.
Wszyscy chcą jak najszybciej, więc... Yy, no co, no nic na to nie poradzimy.
A kurwa.
Ja sobie jadę, chłopaki zaraz dojadą.
O Jezu, Mati.
Co wy tam czatujecie? O!
Wystarczy mać, wystarczy mać, jest, jest, jest.
Patrzcie ludzie, tutaj to pole, co jest po prawej? Fakt, pewnie mam was za głośno jeszcze chłopaki, bo nie przyciszałem TeamSpeaka i mnie będzie słabo na odcinku słychać, ale trudno. E, tutaj to pole to była soja i po prawej stronie całe to pole tam do końca to nie widać.
A czemu one teraz znikają?
No, co za...
No! <laughs> Chyba nie.
<laughs> Patrz po kolei.
<laughs> Patrz.
Jeden się nie rozładował, tylko pół z tego, pół z tego.
Tak.
No.
No.
Nie no to wyjedźmy bez sensu, <laughs> kurwa się będą czekali pół godziny.
Biorą teraz od nich.
E,
Nie, teraz mnie rozładowuje ogólnie, nie?
powiem wam, że zbliżam się do...
Sobon. Bon.
Nie. <laughs>
Tutaj do owiec i tego wszystkiego, co nie?
No.
I prędkość mi spadła jazdy.
Mhm.
Nie no, F P S-y mam dobrze. No nie, bo jest sześćdziesiąt.
Hmm.
Dobra.
Ale...
O, teraz mnie znowu rozładowywuje.
Ale wyruchałem system.
Dobrze, że nie dosłownie.
Nie, opóźniłeś się tylko trochę. No teraz go znowu.
O, tu patrzcie ludzie, Walterka stoi jeszcze ze słomą.
No nie wierzę.
Do rozładunku pojechała już y, pięć, cztery przyczepy pojechały ze słomą do świniów. Świń, dobra, żeby ktoś nie powiedział, że źle mówię. E, patrzcie, tutaj wchodzi tyle słomy, a tu mamy poustawiane tyle.
No wypierdalaj, Mati, kurwa. No co za debil, nie?
Tam coś się poprzewracało. Ale mamy od cholery słomy.
Kaziu, chodź co obejrzysz, co Mati zrobił.
Nie mam ochoty tego <laughs> widzieć.
Jezu.
Tak zrobił, że laweta wisi tylnymi kołami w powietrzu.
<laughs>
Dobra.
No podniosłem cię tylko, o co ci chodzi. No bo pierwszy kaczor się tutaj pojedzie, to ty nie musisz się pierdalać.
No nie, on, on musi tak, żeby opóźnić.
Nie, no on musi być zawsze.
No.
<laughs>
Ej, to czekaj.
Co?
Nie rozładowuję.
<laughs> Jak się ośmiał jak koń.
Spróbuj, Mati, mnie trochę rozładować i ja już pojadę, jak, jak się uda wszystko.
Dobra.
Tak, i co jeszcze?
No ja już tu chłopaki kładę. Znowu.
To kładź.
<laughs> To bo... O, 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 o! Pięknie, dobrze, Mati.
Co on zrobił?
Więc no ja daję radę. Co?
Co on zrobił? Czekaj, muszę to na ziemię spuścić.
Kamikadze jeba. O co ekipowanie, kurwa, bez hydrauliki.
Ale tą kierownicą tam pizgasz, ja nie wiem, co wy tam narobiliście.
Wiem, musiałem teraz.
Bawimy się w kipowanie bez hydrauliki.
Aha! Dobrze, że mnie tam nie ma na pewno. Ja pierdzielę.
Wykipowanie bez hydrauliki. No. Ty patrz, Mati, no nie chcę zejść.
No bo to on bierze teraz.
Wiem. O, dobra, czekaj, no sobie wykręca tutaj.
O, przylagowało trochę, a nie jest najgorzej.
No. No ja jestem akurat w tym momencie w środku e, wiaty, więc no powinniście mieć lagi, ale...
Dobra, ile już kasy jest?
Ja pierd... ale żebym zwolnił, ty.
Milion trzysta tysięcy.
Ja ci powiem, w porównaniu do tego, co było przedtem, to i tak jest dużo lepiej.
Nie no, wcześniej to była tragedia, co nam się działo. O Jezu, za szybko poleciałem i mi paleta z widełc.
O, teraz czeka pół dnia, kurwa.
<laughs>
Chyba jeszcze Marcina.
Ej, skończył się ktoś rozładowywać chociaż?
Ta, dwóch już. No bo oni tak długo, no bo...
Sobon, ty już jedziesz też?
No.
A, wykipuj się, Mati, to będzie szybciej.
<laughs>
No, sam jak się wykipuję, kurwa. A właśnie, mogę się wykipować. A nie. Nie będę cudował, he.
Już tam nie kombinuj tam.
Mnie tam mógłbyś.
No nie będziesz mi mówił, co mam robić.
<laughs> Nie mów mi, jak mam żyć.
Fajnie, gościu. Ale ogólnie taka drobna reklama. Otwarliśmy nowy klub, Obora in the Mix.
U Matiego.
<laughs> Pierdolę.
Zapraszamy.
<laughs> D J, D J Śrutownik za konsoletą.
No niestety na odcinku go nie ma, bo to za duża pompa tam leci.
Rotacyjna na bramce.
Drinki robimy w paszowozie marki Sano o pojemności dwunastu metrów sześciennych.
Mamy różne drinki do wyboru. Gnojówka, deszczówka. Ogólnie to jest, no, jest też tego więcej, ale...
Nowa sala, która nazywa się Koryto.
Koryto to jest ogólnie barek.
Bar, dokładnie. Tam gdzie zadaje się e, różnego rodzaju drinki.
Na za, na za,
Tam gdzie lożki, lisz, lożki robią driny.
No.
na zagryzkę, na zagryzkę do
Liszki.
Lożki.
budki dajemy kiszonkę.
Fuck tam, nie mogę zdjąć.
Próbki smakowe wysyłamy pocztą.
<laughs> Na święta dwa kilo.
<laughs> Wód, wódkę sobie musicie same kup, sami kupić. My tylko wysyłamy zagryzkę.
Jak to? Świeżo kiszona, otwarta.
A kur...
A, czuby. Dobre te manity, że mają cztery koła skrętne, to się chociaż człowiek tu normalnie wyrabia w środku. O, już widzę, ekipa się zjeżdża.
O, tu już jest pół.
Kurde, cztery naraz wziąłem przez przypadek.
Ola.
A dobra.
No to dobrze, to ja wywierz cztery, nie?
O nie, odłożyłem już dwie.
Ło!
Ale zaraz, zaraz cztery włożę.
A, wysięg na maksa kaczy, nie?
A to to tak się dopycha.
Może ja wam coś będę wyciągał, wy zaczniecie układać, co?
Nie wiem, obojętne, jak wyciągam, to chociaż mam o co tam zaprzeć się z tyłu i wygodnie jest.
To jest jedno.
Miłka, ja wam kłaść.
Dobra.
Kurwa, przejechałem.
Tam przy pł...
Co przejechałeś? A to
Ja.
Nic.
jadź prosto, tam dalej masz bramę kolejną, widzę cię.
Owce, owce przejechałem. <laughs>
siedemset czterdzieści dziewięć sztuk.
Tam przy płocie ci postawiłem.
I baranina.
Kurde.
Kaczy.
Co?
Przy płocie ci będę stawiał, wiesz?
No dobra.
Żeby tego płot zapierał i...
Cholera, znowu się zbagowało.
No nie, a mi odleciało. Ej, jak masz tak dwie, to kładź dwie, a nie.
No ale mi się zbagowały, nie mogę ich położyć.
Nie miałem dwóch.
A.
Bo za nisko, bo za wysoko ważyłeś. Wiesz jak rób? Ustaw sobie do wysokości, tylko później rób góra dół i tak non stop. Przecież wolniej jeździć, ale cały czas masz tak samo ustawionego tego.
Bydły.
Ładować, że cały czas tak samo wiesz ci kładzie.
Czemu zbagowało wszystko?
Ty, ale <laughs> patrz jak równo położyłem.
Oj, ej.
No widzisz.
I zadymiasz.
Podjadę.
Fiu, fiu.
Dawaj, Sobon. Droga wolna.
Kaj ją, kaj ją dać? Pod płot?
Najlepiej na przyczepę.
Co?
Bierzesz to, Mati?
Ta.
Bierz.
Wywóź, jeden wywozi.
Pełne skupienie, ludzie, mało gadania, ale pełne skupienie.
No nie.
Dobra, ja teraz postaram się wytargać cztery.
Z tamtej strony przełożony trudno.
No weź nie pierdź, żebym się...
Ile? Cztery?
No.
Jak pierdzielnie.
Uwaga.
Aha, widzę.
Tak w ogóle to ja sobie drzwi jedne już mogę zamknąć. No.
Mmm, magazyn został otwarty, dlaczego?
A kurde. Nie udało się.
Tak. Aha.
Mm.
To jest, kur...
Czekaj to, bo zarąbałem się w akcji i nie wiem, co się dzieje.
Ładujesz wełna.
Nie, nie o to chodzi. Czekaj, bo drzwi pozamykam i nie wiem, jak je otworzyć teraz.
No lol.
Aha.
<laughs>
Było miło.
Kaczor, było miło.
Zaraz go z tym spika wyjebie.
No dobra.
Kurwa.
User in your channel timed out.
No, poszedł. No, ja go już nie wrzucę w trakcie odcinka. W sumie i tak już kończymy, bo mamy te szesnaście minutek.
Kurwa.
O, spadł. No nie. Bo spadywałem i chciałem dwie wziąć.
O!
Dobra ludzie.
Padłem.
Ja z wami się żegnam, także widzicie rozpierdziel po całości. Także trzymajcie się do następnego odcinka. Siemano!
Baba.
Porpoi.